Siemanko, Tok z tej strony, witam was bardzo serdecznie na kanale ProGaming. Dzisiaj w takim trochę nietypowym odcinku, ponieważ są to dwa odcinki w jednym, czyli prolog takiej może serii, która będzie u mnie na kanale. Nie wiem, czy to można nazwać serią, bo te odcinki nie będą wychodziły tak, wiadomo, cały czas. Będą wychodziły raz na jakiś czas, tak jak mi się będzie chciało po prostu pograć w Need for Speed Worlda, oczywiście. Druga rzecz to jest taka, że już poprawiłem wszystkie oceny, więc będę mógł nagrywać odcinki z gier. Więc dzisiaj będzie tylko to, co teraz wrzucam. Jutro ewentualnie będzie coś więcej, jeżeli będę miał czas. W każdym bądź razie, na razie musicie się zadowolić tym. W tle cały czas będzie leciało właśnie odcinek z Need for Speeda, taki wyścig. Jeżeli to można wyścigiem nazwać, ponieważ uciekałem tam bardziej przed glinami na misji. I tak, to by było w sumie z mojej strony chyba wszystko. Tylko ten odcinek będzie dłuższy, ponieważ to będzie dalej już bez mojego komentarza głosowego. Będziecie po prostu widzieli resztę. To tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, spodziewajcie się więcej filmów. Yy, I co? Na razie. Oglądajcie.
Okay, we just spotted him. Moving in. Sideswipe him. He's not, he's not stopping for anything. Everyone out of his lane. Repeat, everyone out of his lane. Gonna ram him. He's going down. Let's nail him. Okay, we got heavy traffic here. I'm gonna pull back. Can't believe this guy. He took on the block. Attention units, attention units. I'm gonna nail him. I'm gonna nail him now. Drop back now. Let's get a bump here. Let's get this guy out of the way.
Dispatch, uh, clear uh, all units for this call. I'm gonna need some help with this one.
No, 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 he's not stopping. He's not stopping. Let's try this again.
Attention all units, uh, pursuit uh, is escalating now. We're looking at condition five. Repeat, we're at, uh, we're at condition five. We gotta pass this guy now and slow him down. Make sure you stay with him.
So watch out for spikes in the center lane.
All uh, units be advised, we got a roadblock ahead of the pursuit.
I'm overtaking the suspect. Uh, got to by a block. Stand by. Uh, okay, dispatch. He just passed me. I'm on him.
All units, ten sixty-seven is on the right. All right, get on him. Take him down. Take him down.
We set up the roadblock. All units check your screens.
Uh, target went through the block.
That's it, uh, we're calling him out now.